Środek nocy na Białorusi filmuję. Stado kurwa krów. Mało nie przypierdoliłem. Wylazło na drogę. Chuj wie skąd. Tu pastuchy, kurwa, nawet nie widzę żadnych pastuchów. No kurwa, zero ruchu, zero nic. Jest godzina 1:54. Kurwa, lazo, chuj wie skąd te krowy. Kurwa, czy te stado się urwało, kurwa, komuś. A ja pierdolę, to jest jakiegoś kołchozu. Kurwa, tu... Ja to w szoku, normalnie kurwa stygnę dopiero. W światłach, kurwa, w ostatniej chwili zahamowałem, aż kurwa opony zaśmierdziały. Cały czas idą te krowy, ja już kurwa ze 5 minut stoję. Chuj wie, normalnie z lasu kurwa wylazły i chuj na prawą stronę do lasu, kurwa, i idą, o proszę. Kurwa, jeszcze idą, ja pierdolę. To już może i resztka stada, kurwa, ale tu nie wiem, może z 200 krów tych kurwa przeszło, czy ile. Normalnie na oczach, kurwa, ja pierdolę, w ostatniej chwili. O, tato z rowu jeszcze wychodzi. Chuj, poczekam, bo to kurwa, żeby nie rozjechać któregoś. Dobra, ruszam. Niech to chuj zajebie. Ale żebym się wystraszył. Jadę na razie.